No, warunki pogodowe póki co mamy dobre, no ale zobaczymy, jak będzie na miejscu, jak będzie tam dalej. No bo przed nami jeszcze mamy półtorej godziny drogi, z tego co mi wskazuje GPS, także to wszystko się jeszcze może zmienić.
夜色发动机沉闷的低吼，车轮转动碾碎所有温柔。
No, jesteśmy na wysokości mniej więcej gdzieś Costa Brava, no ale jeszcze brakuje jeszcze 40 minut, żeby dojechać do trasy, którą będziemy robić. Także tam nie wiem, ile ta trasa będzie trwała, to wszystko się okaże przede wszystkim od terenu też, jaki jest teren, czy będzie teren ciężki, czy taki po prostu lightowy. No nic, zobaczymy, jak to będzie.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow.
No, dojeżdżamy prawie do miejsca, skąd będzie zaczynała się ta droga w poszukiwaniu rozbitego samolotu. Także jeszcze chwilka i będziemy zjeżdżać z asfaltówki. No to jesteśmy na drodze, póki co bardzo fajna, fajne drzewka. Super, ale wiem, że tak nie będzie przez cały czas.
Waves are crashing on the shore. Golden sands, I long for more. The salty breeze, a sweet embrace underneath the sun's warm grace. Oh, the ocean calls my name, dancing tides, forever the same. In the twilight where dreams are made, on this beach I'll never fade.
A tak na marginesie to jeździmy już sobie po Francji, nie? Żeby było jasne. Uświadomił mnie teraz koleś, który mnie tu mijał z rowerem, że <laughs> raczej że. Nie powiedział, że, tylko <laughs> powiedział bonjour, znaczy dzień dobry. Także dopiero mi się przypomniało, że to już są rejony takie pograniczne. Raz Hiszpania, raz Francja i tak krążę sobie tu po granicy. No, wyjechaliśmy sobie tu do jakiejś wioseczki. Prowadziło nas. Zobaczymy, jak tu pisze. Czy pisze po francusku, czy po hiszpańsku. Riverains. No, Francja. No to chyba dojechaliśmy. Zobaczymy, co tam jest i jak to wygląda.
I see your shadow in the fading light, a whispered memory, a love burned bright. We lost our way, but here we stand, one last moment, hand in hand. No words left to say, no tears left to cry. But before you walk away, just look me in the eye. One last time, hold me close tonight.
Schodzimy już do samochodu. Także wsiadamy i jedziemy dalej. Powiem wam, że <clears throat> droga nie jest jakaś tu super skomplikowana. Bywało gorzej, ale trzeba tak ostrożnie jechać, tak powoli, z tego względu, że tu te kamienie to są jak żyletki. Normalnie takie szpikulce wystają momentami, że strach się bać.
A tu co? O! Trochę się pokruszyło tych kamyków, tu z góry widzę. Wow. No nieźle. Dobrze, że całej drogi nie zawaliło. Ale no, sami zobaczcie. Nieźle się tego wysypało.
Can't believe it's real now. Thought you were the one. Fading memories still remain of love that's come undone. Empty rooms and silence, voices lost in time. Heartbeats feel like echoes of a love that once was mine. Shattered echoes in my heart, tearing me apart. Oh, distance oh so far, leaving just a scar. Oh, tears fall in the twilight, wishing you were near. Endless nights of wonder, how we got to here.
No to czasem <laughs> jeszcze mamy takie niespodzianki na drodze. Zobaczę, czy to jest otwarte, bo czekałaby mnie cała ta droga, którą zrobiłem dzisiaj, czekałaby mnie do wracania. Ale takie niespodzianki o tej godzinie nie są mile widziane. No nic, zobaczę, czy to jest otwarte. Dobra, spoko, otwarte jest. Byłoby gorzej, jakby był tu znak, że zakaz wjazdu, nie? Ale w tym wypadku to po prostu z jakiegoś powodu jest to zamykane. Nie wiem, może jakieś zwierzęta, żeby nie wchodziły, nie przechodziły czy coś. Także wjechaliśmy, otworzyliśmy sobie, bo tak jak mówię, zakazu nie ma. No ale trzeba zamknąć też za sobą, także to jest ważne.
In the night we wander far, mystery lights like a star. Through the silence, hear the beat, echoes dance beneath our feet. Shadows fade as lights ignite, colors burst into the night. Lonely whispers lost in air, guiding us to everywhere. We are lost in mystery lights, feel the pulse, it feels so right. In the dark we find our way, in the beats we'll always stay. Through the night we wander far, mystery lights like a star. Through the silence, hear the beat, echoes dance beneath our feet. Shadows fade as lights ignite.
Kochani, powiem wam, że wyjechałem w końcu na jakiś kawałek asfaltu. Ta droga nie była łatwa, nawet nie nagrywałem tam miejscami, bo po prostu nie było nawet jak. Tak się wszystko, wiecie, telepało, skakało, że nie miałem jak to nagrać, po prostu mi spadały te kamery tu. Także to... No ale nic, do sedna sprawy. Ile do wioski jeszcze to nie wiem, bo zobaczymy. To, co chciałem wam pokazać, to już wam pokazałem. Także myślę, że tu będziemy kończyć naszą drogę. Zapraszam do oglądania następnych filmików. Serdecznie pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, kochani. Do następnego razu.